Czy ty widziałeś kiedyś U F O?
Widziałem kilka razy. Nagle patrzę w górę, leci kula. Kula wielkości kilkudziesięciu metrów średnicy, jest potężna, pod chmurami, srebrna. <laughs> Ja mówię, Stefan, zobacz, leci to, o czym mówiłem ci tyle razy. Patrzy, mówi, o, U F O. Ja mówię, no widzisz, kula, kula leciała, leciała, nagle wystrzeliła w górę. Zostawiła dziurę w chmurach. On nagle mówi, Robert, czerwone światło jest na polu, a to jest noc, tak? Ja mówię, gdzie, Miłosz, gdzie? No tam. Wysiadamy, w tym momencie to czerwone światło startuje, startuje, wystartowało w górę.
A miałeś kontakt bezpośredni z kolei z przybyszami z innej planety, jak to się mówi?
Gdybym miał taki kontakt, to bym tego nie powiedział, bo to by mnie pogrążyło do końca, bo to nie, nie, moja wiarygodność by, bym stracił. Natomiast miałem, po pierwsze rozmawiałem z ludźmi, którzy rozmawiali z nimi.
To prawda, że on wsiadł do tego um, statku?
No, wsiadł, był badany, poprosili go gestami o zdjęcie ubrania. Poczęstowali go nawet. Jeden coś jadł. Jadł takiego, takie rożki, tak jak on mówił, takie <laughs> jakieś... I tak po- pokazał, czy on ma ochotę. On powiedział, że dał tylko znak, że nie.
Jak wyglądają rzekomo przybysze z innej planety?
Słuchaj, generalnie wyglądają tak jak my.
Dlaczego nie mogą zabrać nikogo stąd, tam?
A skąd wiesz, że nie zabierają?
A są takie przypadki?
O, jeszcze jakie?
Ci ludzie wracają później?
Oczywiście.
Czy przybysze z, stamtąd y, są agresywni?
Nie, absolutnie nie. To są nasi w ogóle.
W ogóle? Jak wytłumaczyć kręgi zbożowe?
Och Boże, no chcesz tutaj dziesięć godzin ze mną być, naprawdę?
One się zdarzają.
One się zdarzają. Ja przecież badałem kręgi zbożowe przez kilka lat czynnie.
Reinkarnacja, jeszcze mnie to bardzo ciekawi. Czy rzeczywiście masz, masz udokumentowane przykłady, jakieś takie udowodnione rzeczywiście, że ktoś żył w poprzednim życiu i tak bardzo ży, żyje i pamięta to, co było?
Ale jeszcze jak? Ale jeszcze jak? Chcesz jeden?
Mhm, dawaj. Ty, pomimo że masz te znaki i masz te, ten dar, e, był taki czas, że trochę się ukrywałeś. Byłeś prezenterem Polsat News chociażby, prawda?
No oczywiście, cudowna praca, Polsat News.
Mhm. I się ukrywałeś?
No ukrywałem się dlatego, że ja po prostu nie chciałem zaszkodzić mojej firmie.